Hej, hej, tu znowu Kasia. Chciałam pokazać w części drugiej, jak już wygląda moja sówka po uszyciu wszystkiego. Teraz nakładamy jedno na drugie. Oczywiście sprawdzamy, czy wszystko się trzyma. Te oczka, te kółka. Wszystko sprawdzamy. Ja już sprawdzałam. I teraz oczywiście najlepiej było, gdybyście przyszywali beżową nitką jak na razie. Ja wszystko szyłam beżową nitką jak na razie. Znaczy zależy, jaki macie kolor. <clears throat> Jak macie na przykład to fioletowe, a to białe, to najlepiej tu te wszystkie, to przyszyć białym, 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 a fioletowym zszyć tutaj. Ja też tak sobie, że tutaj niebieskim będę szyć. A tu znowu beżowym przyszyję to. Albo niebieskim, nie wiem. I będzie git. A więc jak przyszyję, to wam pokażę. Oczywiście wszystko szyję ja. Nie szyję ktoś za mnie tutaj obok. Czekajcie. O, widać wszystki mój przyborniczek. Aha. Ja mam akurat tutaj takie, o, materiały. No. A więc przypominam też o konkursie. Powtarzam, to jest filc. <clears throat> Można go kupić w Krakowie, jak jest ten plac centralny, tam jest lekarz taki, fryzjer i tam można kupić. Jak to jest bałagan, przepraszam. Więc już wracam za chwilę. Znaczy w kolejnym filmiku i wam pokażę gotową sówkę. Bye, bye.